Hej, hej, z tej strony ja, Antek. I dzisiaj rozpoczynamy nową serię na modach. Więc zetnijmy sobie drzewo. Tylko niestety na tym modzie się to trochę dłużej robi, bo za jednym zamachem można ściąć całe drzewo. Ja się cieszę, bo jeszcze całe te patyki z liści też zostaną zebrane od razu, więc nie będzie trzeba niszczyć. No. Tylko gdy sobie testowałem wcześniej, to wyszło mi, że to może zabić. Nie mowa tutaj, że kilka drzew może zabić, tylko już jedno. Jest tutaj? Nie. Epoka kamienia. No i dobra, 3 już mamy, więc jak to, to i to wykopiemy, to będzie razem 6. No to jeszcze 8. Czyli będziemy mieli od razu na piec siekierę. Ja nie niszczę od razu craftingu, wolę sobie uzbierać na siekierę i wtedy go zniszczyć. Bo moim zdaniem to tylko czas. No, robimy siekierę. Tylko jeszcze patyki. Kilof. I wystarcza nam od razu na piec. Jak te rzeczy się kraftuje? A, to potrzeba to, okej. Ale drogie niektóre. Tutaj taka książka. I tak. Moim zdaniem jest trochę czasu zaoszczędzonego. Nie wiem. A, dobra. Ja myślałem, że to jest jakieś drzewo. No to pozbieramy trochę drewna. Tylko będę musiał uważać też bardzo. Ło, właśnie. Gdyby to na mnie poleciało, to by mogło mnie to zabić. Tylko nie wiem, czemu mi jedno dało. Dobra, niszczymy.
I odchodzimy. Dobra. Ja wolę się trzymać z daleka od tego drzewa. Tylko czemu to w moją stronę? Dobra. Nie, na tyle powinno wystarczyć. W prawym górnym rogu w jednym z ostatnich odcinków miałem taką mapkę, tylko że takie było koło, a nie taki prostokąt, więc nawet lepiej. Szopy. To jest? Dobrze. Dębowa. Więc w tym odcinku pozwiedzamy trochę bardziej, pozbieramy drewno. Tutaj na mapce nic wokół mnie ciekawego nie widać. Tylko moby. W ogóle te kroki też są takie fajne, no. Dla mnie to jest taki detal, ale fajny nawet. Poszukam zejścia w dół i nie jestem pewien, ale chyba tam widzę. A tam jest jakaś wyspa. A, to tamta. Nie ma tutaj, nie dodałem tutaj modów typu na przykład Better End i Better Nether i Ice and Fire. Tak, to jaskinia. Bardziej kanion. Tylko szczerze to ja bym wolał, żeby to było dynia? Okej, zaraz sprawdzę, czy coś w środku ich jest. Dobra, nie, nie ma. Ale nie, no mi się szczerze podoba. Jest jakaś... O, pójdziemy sobie tam, bo tam jest jakiś inny biom. Nie taki jak ten, że... To jest bardziej taki wysłużony. Sezonowa, dniowa grządka. Aha, dobra, to już wiem. Wiem już, o co z tym chodzi, że jak jest koło wody coś ciepłego, typu na przykład tutaj jak lawa, to się tak dymi.
Dobra, i właśnie jesteśmy na tym trochę innym biomie i jesteśmy na martwym lesie. Ło, tam jest wielkie drzewo, które ja znam, ale niezbyt lubię. W sumie. Te góry są ładne. Nie no, tak szczerze ja się czuję, jakby minęło, nie wiem, już 10 minut? W sumie ciekawe, ile minęło mniej więcej. Nie ma żelaza. Ło. Bez tarczy to się nie da zbytnio. Jedzenia nie mam. Gdy będzie mnie coś blokowało, to będę po prostu klikał shifta, bo tutaj są takie jaskinie, że to najczęściej shift wszystko naprawi. Na przykład już trzeci raz. O, tutaj na przykład shift. Ale te jaskinie, no, mają taki fajny klimat, ładne są na pewno. Lamy. A jak się robiło ciasto dyniowe? Szczerze nie pamiętam. W sumie nigdy nie robiłem, więc nie wiem nawet. O, udało się. W sumie tak wysoko chyba żelazo nie może być. Ja w tym odcinku się bardziej aktualnie skupiam na tym, żeby jak najwięcej wam nowych rzeczy pokazać. Czyli w skrócie, żeby jak najbardziej pozwiedzać, a nie na żelazie. O, jak ja tego nie zauważyłem. Bo tam jest dużo wody. Tam. Krowy.
Mięso będzie? Nie, będzie. Ja to zebrałem w ogóle? Nie. O! Było 5, a jest teraz 8, więc 3 nam dało. Nie pamiętam jakie mody, bo pamiętam, że jakiś mod, że jest jakiś mod, który tam chyba ulepszał jedzenie, ale przez jakiegoś moda to się popsuło. I niezbyt wiem, jak się dokładnie nazywał ten mod, co ulepszał jedzenie, więc teraz się tak bardziej psuje. Więc to jest minus. Będę musiał po odcinku popatrzeć. Może mi się uda znaleźć. Choć wątpię. W sumie węgiel możemy pozbierać. Ale wy to słyszycie? Dobra, nie, na tyle powinno wystarczyć. Tylko jeszcze to będę musiał zniszczyć. O, tu płytka kamienna. O nie. Żółw, ja już myślałem, że to jest krokodyl. Żółw bije. W sumie na mapkę nie patrzyłem, czy to jest przyjazny mob, czy nie. To jest szkielet obok. Dobra. Jest.
Pójdę w tamtą stronę, bo stamtąd będzie więcej widać i może jakąś wioskę znajdę. W sumie teoretycznie na mapce bym mógł szukać, ale niezbyt wiem, czy nie więcej widzę, bo poprzednio było tak, że no widziałem więcej. I nie wiem, czy nadal tak jest. Też niestety wiem, że jakiś mod też może popsuł tą mapę. Albo to po prostu się jeszcze nie wyregenerowało. Może muszę być bliżej, żeby było widać. Tu na tej chodzi mi, teraz mówię o tym na maksa po prawo na mapce. Jedną już sobie zostawię. Uuu, fajny. A, bo to jest jakaś góra, nie. W sumie można by było się tego spodziewać. Ale trudno. Ale te odgłosy są fenomenalne. Mi się one bardzo podobają. Ale sami posłuchajcie. No zaraz mogę się gdzieś osadzić. Ale to bliżej dołu by musiało być. W sumie zejdę z tej górki i pójdę poszukać jakichś jaskiń. Ja bym wolał na razie jeszcze nie skakać. W sumie łódkę można popatrzeć. Jak łódki się nie da zrobić? A dobra, dam.
A no tak. A nie, bo tutaj nawet tego nie ma. Ale pierwszym w sumie itemkiem z nowej tej, z modów to jest ta książka. W sumie trochę drewna można zrobić, żeby się łatwiej wchodziło. A tutaj mogę na spokojnie sobie skoczyć. Tutaj tak samo, wcześniej też się dało, ale wolałem postawić. Nie lubię tego drzewa zbytnio. Dobra, poczekam trochę, jak się przypali. U. Co to jest? Okej. Dobra, poczekam, jak już się przypali. Tam. Dobra, teraz już wiem, że ta mapka więcej pokazuje. Zebrałem, zebrałem. Tak, nie lubię tego biomu.
Ja się teraz tak zastanawiam. Ja od jakiegoś czasu, od razu po pobraniu tego moda się zastanawiałem, czy... Nie wiem, czy tam był krokodyl, czy żółw, dlatego wolę jest trochę przyspieszyć. Bo żółw no jest wolny. Ale krokodyl to już tak z tego co pamiętam, nie jestem pewien, ale chyba był od nas szybszy. Chodzi od gracza. Nie, ten głos jest za dobry. U. Śnieżny biom tam jest. Nie no, ogółowo ten filmik nie jest zrobiony tak, żeby od razu znaleźć żelazo, diamenty, tylko ja go od początku tego filmiku, przed nawet robieniem, od razu planowałem zrobić tak, żeby ten odcinek był powiązany z tym, że po prostu chodzę po świecie i wam pokazuję nowości. I mówię też o niektórych, na przykład sowy są na tym biomie. Nowe grzyby. Pingwin? Nie, to nie pingwin. Trochę to w sumie zajmie. Powinno te chudsze zbierać, tak sobie teraz... O! 41 już mam. Noc się robi. Nie, ja zawracam. Wow. To jest właśnie piękno tych modów. Dobra, i właśnie takim akcentem kończymy ten odcinek. Więc jeśli wam się spodobało, to zostawcie suba, lajka w górę i napiszcie w komentarzach, jak wam się spodobał ten odcinek.